Takiego wydarzenia jeszcze nie było. Zapraszam wszystkich Państwa na wycieczkę pojazdami zabytkowymi Tryftą od fyrtla do fyrtla po gminie Gostycyn, gminie, która jest bramą Borów Tucholskich.
Jesteśmy w niesamowitym miejscu, w miejscowości Łyskowo, które nazywało się kiedyś Schonenberg w czternastym wieku. Dzieją się tutaj rzeczy, których w innych rejonach województwa kujawsko-pomorskiego nie spotkacie. W powiecie tucholskim również. W gminie Gostycyn to jest również jedyne miejsce, gdzie przeszłość, tradycja, historia spotyka się z elementami pszczelarstwa, szeroko rozumianej kultury zdrowia poprzez pszczoły, miód. Także warto tutaj przyjechać, aby zakotwiczyć się, na chwilę powdychać miododajnym powietrzem i poczuć piękno Borów Tucholskich. Jesteśmy w Wielkim Mędromierzu, najstarszej miejscowości gminy Gostycyn, wzmiankowanej w roku tysiąc trzysta trzynastym, jednej z najstarszych miejscowości Pomorza Gdańskiego. Wiele intrygujących historii mieści w sobie to miejsce. Jedna z nich dotyczy legendy budowy wieży kościoła, który w dziewiętnastym wieku stanął z woli mieszkańców. Ilekroć mieszkańcy pragnęli dobudować wieżę, wybuchała wojna. A to pierwsza światowa, następnie druga światowa, a trzeci epizod to stan wojenny wprowadzony przez generała Jaruzelskiego. Jednak przed owym stanem wojennym udało im się tę wieżę postawić. Do dzisiaj jest widoczna na horyzoncie tej części naszego regionu. Druga ważna sprawa. Możemy tu spotkać czarownice, z niemiecka nazywane heksami, które mieszkają nieopodal na wzgórzach przy jeziorze Wielki Mędromierz. A teraz zajrzyjmy na boisko szkolne. Dzieje się tutaj wiele wspaniałych rzeczy. Są rękodzielnicy, są rzeźbiarze, panie z koła gospodyń wiejskich przedstawiają swoje smakowite produkty. Warto zobaczyć i zagościć w tym miejscu Polski.
Z powodu nadmiaru czasu <laughs> i, i w pewnym momencie głębokiej wiary postanowiłam e, pisać ikony. I w związku z tym kilka, kilka takich egzemplarzy powstało. Nauczyłam się tego pod bardzo fachową opieką mistrza z Supraśla. Ikona, ikona wymaga ciszy i, i dużego spokoju i, i czasu po prostu.
Kolejnym punktem naszej wędrówki po pograniczu borowiacko-krajeńskim jest miejscowość o nazwie Przyrowa. Przy rowie, czyli przy wąwozie. Miejscowość ta została założona na przełomie trzynastego i czternastego wieku przez książąt pomorskich na skraju urokliwej doliny rzeki Kamionki, wzdłuż której wytyczono granicę pomorsko-wielkopolską. Według legend kaszubskich i pomorskich takie ukształtowanie terenu zawdzięczamy stolemom, czyli wielkoludom, które w różnych rejonach bawiły się, tworząc dziury w uwypuklenia w krajobrazie. Także Przyrowa położona jest bardzo urokliwie i to jest jeden atut tego miejsca. Jeżeli chcemy poczuć smak i siłę oraz magię ziół, należy przyjechać do Przyrowy. Mieszkańcy od wielu lat kultywują dawne tradycje zielarstwa, które dzisiaj przybierają bardzo ważny, bardzo ważną rolę w budowaniu miejscowej, lokalnej tożsamości. Wokół tego tworzą swoją tożsamość, poszukują informacji na swój temat, próbują odnaleźć odpowiedzi na pytania, skąd pochodzimy, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Współcześnie warunkiem rozwoju społeczno-gospodarczego jest budowa autostrad. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku prowincje rozwijały się dlatego, że budowano tam kolej żelazną. I tak samo było w przypadku stacji Pruszcz-Bagienica. W latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku podjęto decyzję o wytyczeniu szlaków kolejowych, które miały łączyć Terespol Pomorski z Więcborkiem, dalej Złotowem i Piłą oraz lokalne miasta, czyli Koronowo i Tuchole. Projekt ten został zrealizowany na początku dwudziestego wieku, tuż przed wybuchem pierwszej wojny światowej. Czy to rozwinęło Pruszcz? Miejscowość, która swoimi tradycjami sięga lat sześćdziesiątych czternastego wieku. Przykład prosty podam Państwu. Na fotografii z uczniami z roku tysiąc dziewięćset dziewiątego Mamy osiemdziesięciu uczniów, którzy chodzili do tej placówki. W roku tysiąc dziewięćset czternastym było ich ponad stu czterdziestu. Skąd taki naturalny przyrost? Dlatego, że powstało nowoczesne na ówczesne czasy osiedle kolejarskie, które gwarantowało pracę wielu mieszkańcom, zapewniało im bezpieczną i dostatnią przyszłość. Kolej łączyła, kończy, łączyła międzypokoleniowo, łączyła też ludzi, którzy byli związani z różnymi narodowościami. Gwarantowała rozwój gospodarczy, gwarantowała dobrą przyszłość, między innymi dla miejsca, które do dzisiaj pamiętamy jako stację Pruszcz-Bagienica.
Nazywam się Andrzej Tojza. Urodziłem się w miejscowości Pruszcz-Bagienica w pięćdziesiątym szóstym roku. E, tutaj chodziłem do szkoły. Dojeżdżałem potem do szkoły e, w Kornowie, do zawodowej najpierw, potem do technikum przez sześć lat, z tej stacji właśnie. E, jeszcze były wtedy jeszcze restauracja, <laughs> bo to były wczesne lata siedemdziesiąte. E, następnie w siedemdziesiątym siódmym roku wyjechałem do Gdyni, ale tęsknota zawsze mnie ciągnęła do Pruszcza. I co nawet kupiłem na stare lata emeryturę działkę i tu sobie pobudowałem dom, domek i to nazywam swoją małą ojczyzną. E, mimo że już objechałem tyle świata, stwierdziłem, że tu jest najlepiej. Nie, najlepsze miejsce dla mnie na świecie, dla mnie osobiście.
Mamy tutaj wyroby z bawełny, bawełny troszeczkę z akrylem oraz z wełny merynosowej. Różne chusty o różnej konsystencji, strukturze, różnym wzorze. E, wzory oczywiście są zakupione od różnych projektantów. No i oczywiście na każdą, do każde, w każdej kolorystyce możliwej, do każdego stroju właściwie, bo noszę to do sukienki, e, o, zwykły taki otulaczek do jeansów można założyć, także są naprawdę bardzo wszechstronnego zastosowania takie wyroby. E, mieszkam w Bagienicy i e, tutaj rzeczywiście lokalnie można takie produkty kupić. E, I rzeczywiście super, no super klimat, bardzo fajne towarzystwo, bardzo mili ludzie i bardzo miło można spędzać czas.
Kolejni właściciele dóbr majętności Wielka Klonia wybudowali pałac. Jednym z nich był baron, owiany straszną legendą, iż posiada tajemną księgę, którą należy czytać z prawa do lewa. Potrafi W jednym czasie być w dwóch, trzech różnych miejscach. Kiedy umarł i pochowano go w miejscowym parku, bywali ludzie, którzy widywali go o północy, kiedy wędrował swoim ukochanym psem wśród zasadzonych przez siebie drzew. W tym czasie, kiedy ten baron mieszkał tutaj, mieszkańcami Wielkiej Kloni owionęła wielka tragedia. Zaginęła dziewczyna, która poszła zanieść obiad swojemu ojcu nad rzekę Kamionką, gdzie pracował na polu. Z tego powstała legenda o dziewczynie zamienionej w kamień. Matka wysłała ją z dwojakami kamiennymi, gdzie były ziemniaki i zupa, aby ojciec mógł spożyć ten posiłek. Tato spożył posiłek, córce podziękował i ona szybko miała wrócić do siebie, do domu, aby pomóc pilnować młodsze rodzeństwo. Była piękna wiosna. Kiedy obróciła się i zobaczyła wspaniałą zieleń wokół Doliny Kamionki, postanowiła na chwilę usiąść, aby odpocząć. W tym czasie matka, bardzo zdenerwowana, wyszła na drogę i krzyknęła: obyś się w kamień zamieniła, córko, że do mnie nie wracasz. Od tej pory nikt już jej nigdy nie spotkał. Ale byli starsi mieszkańcy Wielkiej Kloni, którzy nad brzegiem Kamionki widzieli kamień podobny do tejże zagubionej, zaginionej dziewczyny. Współcześni mieszkańcy Wielkiej Kloni postanowili upamiętnić barona, jak i dziewczynę zamienioną w kamień. Utworzyli grę terenową, która jest wspaniałą wędrówką po tej miejscowości. Możemy odwiedzić różne tajemne zakątki, jak park, jak dwór szlachecki, jak dawną szkołę, jak karczmę, przy której straszyło. Także warto tutaj przybyć, aby poczuć atmosferę, w której żyła dziewczyna zamieniona w kamień, a może o północy, jak komuś nie zabraknie odwagi, uda się do parku, aby zobaczyć wędrującego po nim barona. Jesteśmy w Małej Kloni, wsi o mniej więcej sto pięćdziesiąt lat młodszej od Wielkiej Kloni. To są jakby dwie siostry, Wielka i Mała Klonia. Kiedyś istniała jedna miejscowość, na przełomie piętnastego szesnastego wieku doszło do podziału i od tego czasu mamy Małą Klonię. Jak dokładnie pamiętacie, w Wielkiej Kloni istnieje opowieść tragiczna, legenda o dziewczynie zamienionej w kamień przekleństwem jej matki. Natomiast mieszkańcy Małej Kloni zachowują w swojej pamięci opowieść o Franciszce Wójcikównie, która jako mała dziewczynka w lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku postanowiła wyruszyć rowerem samotnie i samodzielnie do Tucholi na odpust parafialny. Jak pomyślała, tak zrobiła. Dotarła do Tucholi szczęśliwie. Zostawiła rower u jednego z mieszkańców tego miasteczka. Następnie poszła do kościoła, kupowała różne atrakcyjne rzeczy i zapomniała, gdzie ten rower zostawiła. Wróciła pieszo do domu, płacząc niesamowicie. Nie dość, że musiała dojść tutaj przez dwie trzy godziny, ale też straciła rower. Okazało się, że po tygodniu gospodarz, u którego ten rower zostawiła, zgłosił się zaniepokojony na policję i przekazał wiadomość, że jakaś dziewczynka z Małej Kloni zostawiła rower. Policja odnalazła tę dziewczynkę i rower jej zwróciła, ku radości jej, jak i jej wspaniałych rodziców. Ta przygoda kończy się wspaniale. Uczy nas tego, że warto opuszczać swoje miejsca, aby poznawać nowe, aby doświadczać nowych, wspaniałych wydarzeń. Także warto podróżować poza miejsce swego zamieszkania, poza Małą Klonię.
Jestem już dwadzieścia lat na emeryturze i od pół roku jako hobby, wolna chwila, zrobić coś, co może cieszyć oko i z czego może być ktoś inny zadowolony. Podjęłam taką decyzję, jestem z niej bardzo zadowolona. Wszystkim się podoba, a to najważniejsze. Schodzi jak świeże bułeczki, o tak. Jestem sołtysem sołectwa Mała Klonia od dwudziestu lat.
W miejscowości Kamienica, która znajduje się na terenie gminy Gostycyn, wybudowano w drugiej połowie osiemnastego wieku niesamowity, piękny i tajemniczy pałac. W latach dwudziestych dwudziestego wieku mieszkała tutaj rodzina Górskich, która związana była z kulturą młodej Polski. Dlatego, kiedy tu zamieszkali, zapraszali do siebie wielu wspaniałych artystów. Wśród nich Leona Wyczółkowskiego, który do dzisiejszego dnia częstuje przepyszną herbatą.
Proszę bardzo.
Warto przyjechać do Kamienicy, aby poczuć atmosferę tego miejsca. Cudownie.
Dzień dobry, nazywam się Kamil Prożyński, jestem sołtysem Kamienicy. Dzisiaj gram rolę, rolę Wyczółkowskiego. Serwujemy przepyszną herbatę z zebranych ziół, które zbieraliśmy tutaj, jak widać, koło pałacu, oraz wystawiamy różne przygotowane prace, rękodzieło naszych mieszkańców.
Nazywam się Piotr Szewczyk, jestem z Kamienicy i wykonuję różne rzeczy przez rysunki, obrazy, hafty, też lepię rzeczy z modeliny, robię rzeczy na szydełku.
Gostycyn, miejsce urokliwe, serce gminy naszej, czyli krainy nad trzema rzekami, Brdą, Kamionką i Sępolenką. Od okresu dwudziestolecia międzywojennego aktywnie rozwija się tutaj życie kulturalne. Ochotnicza Straż Pożarna miała tu swój własny teatr. Poeta i kompozytor to ksiądz Paweł Wojciech Nagórski, wybitny znawca kultury kaszubsko-pomorskiej. To są dawne i zamknięte dzieje. Współcześnie Gminny Ośrodek Kultury w Gostycynie przejął tę tradycję integrowania mieszkańców, aby wszyscy czuli się tutaj dobrze, aby każdy wiedział, skąd pochodzi, gdzie jest i dokąd zmierza. Także serce Gostycyna bije w Domu Kultury. Tutaj można się dowiedzieć o rzeczach z czasów przeszłych, teraźniejszych i planować przyszłość.
Nazywam się Ewelina Zjawiona i to nie jest żart. <laughs> Mam szóstkę dzieci, mieszkam z mężem w Anglii, ale przyjeżdżamy tutaj do rodziców i rozwijam świadomość ludzi o naturalnych rozwiązaniach, o tym, jak można sobie naturą pomóc w różnych codziennych dolegliwościach.
Nazywam się Monika Brząkała. W wolnej chwili robię takie świeczki metodą decoupage albo makramy. Yy, Mieszkam tutaj już w Gostycynie od jedenastu lat. Yy, Makrama to po prostu zaplatanie sznurka, dodawanie różnych takich elementów. Yy, Sznurki mamy skręcane, tak jak tutaj, je można potem ładnie rozczesywać, bądź takie plecione i one wtedy wyglądają w ten sposób.
Jesteśmy w Pile, wsi, która łączy w sobie wiele tradycji. Początki tego miejsca to młyn, a więc mąka, coś, co daje życie. Drugi ważny element to kopalnie węgla brunatnego. Do tych tradycji nawiązują mieszkańcy, społecznicy, którzy utworzyli specjalne stowarzyszenie promujące pamięć o tym wszystkim. Także warto być w Pile. Dziękujemy wszystkim za to, że towarzyszyli nam w tej podróży po krainie nad trzema rzekami, czyli gminie Gostycyn. Kto chce poznać różne tajniki, tajemnice, legendy, dziwne opowieści, ale też fakty historyczne, warto, aby przybyli nad Kamionkę, Brdę i Sępolenkę. Tutaj spotkacie wspaniałych, gościnnych ludzi, tutaj poznacie niesamowite historie. Zatrzymajcie się w drodze na północ albo na południe naszego pięknego kraju. Warto tutaj być.